Witajcie w kolejnym odcinku kanału AlarmySklep. Dzisiaj w odpowiedzi na Wasze pytania pokażę Wam, jak dodać wideodomofon Hikvision do chmury oraz jak wygląda jego obsługa. Zapraszam do krótkiej prezentacji. Jesteśmy w naszym mini warsztacie. Mamy już wstępnie skonfigurowany wideodomofon. Aby go połączyć z telefonem, z naszą aplikacją Hik-Connect, musimy połączyć monitor z naszą siecią Wi-Fi. W tym celu wchodzimy w ustawienia. Wybieramy opcję ustawienia Wi-Fi. Uruchamiamy. Monitor znajduje nam dostępne sieci. Wybieramy AlarmySklep. OK, mamy połączenie z siecią. Przechodzimy do ustawień zaawansowanych. Następnie ustawienia usługi Hik-Connect i opcja włącz usługę Hik-Connect. Na dole mamy dwa kody QR. Lewy służy do ściągnięcia aplikacji na telefon. Po prawej stronie kod QR służy do dodania wideodomofonu do naszego konta. Jak utworzyć konto, pokazywaliśmy w jednym z naszych poprzednich odcinków. W tym momencie pokażę, jak dodajemy wideodomofon do chmury. Mamy uruchomioną aplikację. Mamy przycisk Dodaj urządzenie. Naciskamy i skanujemy kod QR. OK. I tak jak widzimy, mamy już znalezione urządzenie. Naciskamy Dodaj. Dodawanie zostało ukończone. Dalej tutaj mamy miejsce do wpisania nazwy własnej. My nie będziemy zmieniać i zapisujemy. I w ten sposób urządzenie jest już dodane do urządzenia. Pokażę Wam, jak wygląda obraz z kamery. W tym celu naciśniemy sobie na nasz wideodomofon i obraz mamy załadowany. Po prawej stronie mamy kluczyk, przepraszam, kłódkę. Możemy bez podglądu otworzyć sobie zaczep. Pokażę, jak to wygląda. Pytanie odtworzyć drzwi. OK.
Drzwi są otwarte.
Drzwi są otwarte. Mamy komunikat na górze, mamy dwie ikonki. Jedna służy do udostępniania urządzenia, druga ikonka to ustawienie. <clears throat> Pokażę Wam, jak wygląda wywołanie z kamery na telefonie.
Telefon dzwoni, jest nazwa Hik-Connect, Hik-Connect, Hik-Connect Wideo. My się rozłączymy, nie będziemy przyjmować rozmowy. Telefon i wideodomofon, tak, monitor dzwoni w tym samym momencie. Do opóźnienia tej funkcji służy opcja w ustawieniach przekazywanie połączeń 0 sekund. Tak więc dlatego nam dzwonił od razu telefon, wydłużamy sobie ten czas i telefon oczywiście zadzwoni w późniejszym czasie. Pokażę od razu, jak to wygląda. Ustawmy sobie na 5 sekund. Cofamy i zadzwonimy. Minęło 5 sekund. Telefon, jak widać, dzwoni. Odrzucimy sobie połączenie. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnych, zapraszam do komentowania i zadawania pytań w komentarzach bądź mailowo lub telefonicznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!